Cześć, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym filmie pomówimy sobie o czymś niezwykle ważnym. Otóż pomówimy o tym, jak farmić miliony srebra w tej grze. Srebro jest bardzo ważne tutaj. Potrzebujemy je do wszystkiego. Żeby, no, po pierwsza rzecz, levelować sprzęt, potrzebujemy srebro. Żeby ściągnąć sprzęt z jakiegoś czempiona, potrzebujemy srebro. Żeby założyć, potrzebujemy srebro. Otwieramy shardy, otwieramy soulstone'y, trzeba za to płacić. E, robimy fuzję, to też kosztuje srebro. Kupujemy coś w markecie, to kosztuje srebro. E, idziemy do tawerny, levelujemy czempionów przy pomocy, mm, przy pomocy browarów, kosztuje srebro. Ascendujemy sprzęt, ascendujemy czempionów, kosztuje srebro. Wszystko tutaj kosztuje srebro, więc w związku z czym tego srebra zawsze ludziom brakuje. To jest bardzo ważny problem, więc warto pomówić o tym, gdzie te srebro farmić, jak je zdobywać, ale też czego się wystrzegać, żeby tutaj tego srebra przybywało nam więcej, ale też żeby nie wpakować się w rzeczy, które będą nas kosztować więcej niż rzeczywiście zyskamy. Taki poradnik robiłem już jakieś dwa lata temu, ale od tamtego czasu mnóstwo ludzi nowych tutaj mamy. Ostatnio też now, dużo nowych widzów przybyło, więc pomyślałem, że warto odświeżyć sobie e, taki film, bo nie wszyscy sięgają do tego, co było na tym kanale kilka lat temu. No więc jak farmić srebro? Gdzie najlepiej to robić? Najlepszym miejscem, absolutnie najlepszym miejscem do tego, żeby farmić srebro, jest tutaj ten dungeon, czyli Spider. A to z tego względu, że akcesoria, tak, czyli pierścień, amulet i banner to są akcesoria, kosztują w tej grze najwięcej. I to zarówno jeżeli chodzi o sprzedaż tego, tak, sprzedamy to za wyraźnie wyższą cenę niż porównywalny artefakt. Przy levelowaniu takiego sprzętu to też kosztuje więcej, więc przy okazji, jak robicie Artifact Enhancement, to starajcie się to robić, jeżeli oczywiście liczycie się ze srebrem, to róbcie to przy pomocy artefaktów, nie akcesoriów, bo po prostu tutaj wydacie więcej. No chyba że jesteście w sytuacji, gdzie po prostu musicie przejrzeć wasze akcesoria, pozbyć się tego, co jest słabe, no to jest inna sytuacja, ale generalnie artefakty będą was kosztować mniej. W związku z tym też farmienie tego dungeonu, zwłaszcza że jeżeli chodzi o koszty energetyczne, One są takie same w, w tych wszystkich dungeonach, więc nie musimy, nie ma tutaj różnicy. Więc farmiąc Spidera będziemy zarabiać więcej srebra. I najlepszym miejscem, biorąc też pod uwagę jakość sprzętu, który do, do, dostajemy, tak? No bo pamiętajmy też, że część, część tego sprzętu będziemy zostawiać, więc najlepszym miejscem jest poziom dwudziesty. Bo tutaj porównując koszty energetyczne i to, jakiej jakości sprzęt dostajemy, to jest najlepsze miejsce do farmienia srebra w całej grze. Lepsze tak od wyższych poziomów, bo tutaj już mamy potem koszty są wyższe, więc na jedno doładowanie energii będziemy jakościowo jest może troszeczkę, troszeczkę lepszy, ale będziemy tego sprzętu dostawać mniej. E, także poziom dwudziesty jest tutaj y, bardzo dobry do tego, żeby to, żeby tutaj farmić. Przyzwoitej jakości sprzęt plus najwięcej srebra. A co zrobić, jeżeli jeszcze nie jesteście na poziomie dwudziestym? E, no to poziom, poziom szesnasty to jest dobre miejsce, bo tutaj połączenie znowu sprzęt plus koszty są takie, że poziom szesnasty będzie dobrym, a jeżeli nie robicie jeszcze poziomu szesnastego, to poziom dziesiąty. Ponieważ tu jest pewien bug i na poziomie dziesiątym ponad, o ile dobrze pamiętam, ponad dziewięćdziesiąt procent itemu, y, akcesorii jak wtrafiamy, to są akcesoria pięciogwiazdkowe. W tych pozostałych tutaj te proporcje są dużo gorsze. Dopiero potem poziom szesnasty przebija poziom dziesiąty, więc yy, nie róbcie jedenastego, dwunastego, trzynastego, czternastego, piętnastego, farmcie poziom piętnasty. To też dotyczy sprzętu, który tutaj zdobywacie, tak? Nie tylko srebra, ale też y, jakościowo sprzętu. Poziom dziesiąty jest najlepszy. Zresztą na wszystkich dungeonach nie warto farmić, y, po, poważnie farmić poniżej poziomu dziesiątego, ponieważ tam dos-, poniżej, y, dopiero od dziesiątego nie dostajemy trzygwiazdkowych rzeczy, które są absolutnie badziewne w tej grze. Zresztą nawet czterogwiazdkowe bardzo szybko y, przestaniecie używać. Także poziom dziesiąty na Spiderze y, warto tutaj robić, jeżeli nie robicie szesnastego. Ale jeżeli macie odblokowane inne, no to poziom dwudziesty jest najlepszy, jeśli chodzi o srebro. Więc to jest miejsce numer jeden. Miejsce numer dwa. W tym momencie idziemy, no troszkę za daleko wyszedłem, idziemy do kampanii. I tutaj przejdziemy sobie na kampanię Brutal na poziom dwunasty i dwanaście trzy. To miejsce jest drugim miejscem, najlepszym miejscem do farmienia srebra w tej grze. Tutaj oczywiście spędzamy czas levelując czempionów, a zwłaszcza w, na wcześniejszych etapach gry tego lewalowania będziecie robić mnóstwo. Więc jeżeli przy okazji chcecie farmić srebro, to dwanaście trzy to jest ten najlepszy poziom. Dlaczego dwanaście trzy? Dlatego, że tarcze są najdroższe spośród artefaktów.
Sprzedając je, będziemy mieć najwięcej srebra. Tak, to nie chodzi o srebro, które dostajemy za przejście danego poziomu, ale chodzi o to potem o sprzęt, który tu dostajemy i który będziemy sprzedawać. Także tarcze z tego wszystkiego są najdroższe. Potem mamy, zresztą tak ogólnie mówiąc, na Brutal farmi się dwanaście, czy generalnie farmiąc, no poza Nightmare, dwanaście trzy albo dwanaście sześć. dwanaście sześć, poziom szósty daje nam troszeczkę więcej e, doświadczenia, dla, który farmimy dla czempionów. dwanaście trzy to jest to miejsce, gdzie mamy więcej srebra. Więc to jest drugie miejsce, gdzie warto farmić srebro. Brutal dwanaście trzy. Idziemy dalej. Trzecie miejsce, trzecie najlepsze miejsce do tego, żeby zdobywać srebro, to jest Forge. Tutaj naprawdę dużo srebra możemy nafarmić. Ponieważ weźmy sobie, mamy Perception, no i co? Zdobywam sobie, robię sobie jakiś sprzęt, kosztuje mnie to tutaj na tym poziomie dziesięć tysięcy srebra. Trafiłem taki sześciogwiazdkowy, e, rzadki przedmiot. On jest dla mnie słaby, więc go sprzedaję za pięćdziesiąt jeden tysięcy trzysta, czyli jestem czterdzieści jeden tysięcy trzysta do przodu. Poszło i dzięki temu no, wkład mój był tak yy, wielokrotnie mniejszy, to co wydałem, niż to co dzięki temu zyskałem, więc tutaj jak nazbieracie sobie, muszę powoli e, zrobić sobie taką sesyjkę, e, ale jak sobie zrobicie taką sesję, ja zazwyczaj robię to raz na cztery tygodnie, jak mamy personalne C V C, wtedy porządnie tutaj farmię, żeby e, i mieć sprzęt, mnóstwo srebra i nabić sobie punkty. No to wychodzę z tym naprawdę z osiem dziesięć milionów, albo nawet czasami więcej, w zależności ile tego narobię. No ale naprawdę ładne, ładne ilości srebra tutaj można zdobyć. Także Forge nie zaniedbujcie, areny nie zaniedbujcie, nie zaniedbujcie Faction Wars, no bo tam poza innymi zaletami to farmicie materiały do Forge'a, też Doom Tower. No i wtedy sprzedając, większość z tego oczywiście zawsze jest sprzedawana, naprawdę jesteście mocno do przodu ze srebrem. I chciałem jeszcze wspomnieć na koniec o jednym miejscu. To nie jest może najlepsze miejsce do farmienia srebra, ale z tego co nieraz widzę, to jest miejsce zupełnie pomijane, jeśli chodzi o farmienie srebra i ludzie robią duży błąd. Moim zdaniem to jest duży błąd, że pomijają ten dungeon. A tym dungeonem jest Minotaur. Nieraz gdzieś tam widzę zapytania jakichś mniej doświadczonych graczy o to, co robić z gemami po tym, jak już kupili, odblokowali całą kopalnię.
I często pojawia się ktoś, kto mówi: kupuj masterki. Nie, absolutnie nie. To jest, wiecie, to jest opcja dla bogatych, którzy są jeszcze, są niecierpliwi. Wtedy jak najbardziej, bo jedyną rzeczą, którą oszczędzacie, kupując masterki tutaj, to się tyczyć będzie piętnastego poziomu, tak? To, co teraz mówię. Jedyne, co oszczędzacie, to czas. Wydajecie więcej gemów i nic, i nic absolutnie więcej na tym nie zyskujecie w porównaniu do farmienia. Ponieważ kupienie tutaj masterek dla czempiona pełnych kosztuje osiemset gemów. Gdybyście chcieli przeznaczyć to na energię do farmienia piętnastego poziomu, to średnio wydacie sześćset pięćdziesiąt, czyli sto pięćdziesiąt mniej. Ale dodatkowo za przejście każdego poziomu, tutaj za każdorazowe przejście, macie troszkę srebra. Tego srebra nie jest dużo, ale biorąc pod uwagę, jak dużo trzeba tutaj, ile razy trzeba tutaj przejść, żeby w pełni masterki wy-, zrobić czempionowi, no to z tego się zbiera potem niezła sumka. Więc tak, farmiąc masterki wydacie mniej gemów, będziecie farmić srebro, którym, które jest tematem dzisiejszego filmu, ale jednocześnie to, co ja zawsze robię, mam czempiona na pierwszym poziomie, wrzucam go na sześć, na sześć gwiazdek i potem jak wiem, że będę go używał, będę farmić masterki, to od razu wrzucam go tutaj, więc jednocześnie jeszcze go leveluję. Nie zrobicie tutaj czempiona na maksa, do czterdziestego któregoś poziomu go zrobicie, ale to jest kolejna oszczędność zasobów, bo ja potem nie muszę wydawać energii w kampanii, nie muszę wydawać energii w, na przykład, znaczy zasobów takich jak browary czy coś innego w tawernie, po to, żeby do tego czterdziestego któregoś poziomu podlewelować. Więc mam srebro, mam mniej wydanych gemów, mam e, e, i mam levelowanie czempiona, więc nie kupujcie masterek, to się nie opłaca. E, wydajcie to na energię. A dodatkowo przecież będę jeszcze wydawał energię, którą mam dziennie, to jest ponad czterysta energii dziennie mamy e, na każdym koncie, tak na najwyższym poziomie, e, gdzie mamy już sto trzydzieści energii odblokowane, o to mi chodzi. No więc koszty tych gemów tak naprawdę będą jeszcze niższe. No chyba że e, wrzucicie sobie dwa tysiące, kupicie dwa tysiące punktów energii, zostawicie na noc i rano ewentualnie dorzucicie coś jeszcze. Więc nie kupujcie masterek, farmcie, e, farmcie tutaj tego e, Minotaura, zyskacie na tym więcej niż gdybyś, niż gdybyście mieli kupić. Więc to są najważniejsze miejsca, e, najlepsze sposoby na to, żeby farmić srebro.
E, teraz powiem Wam też o czym, czego może niekoniecznie robić przy farmieniu, żeby zdobywać srebro. Przede wszystkim nie kupujcie srebra. To się absolutnie nie opłaca. A na przykład gdzie możemy kupić Tag Team Arena i na bazarze tutaj mamy srebro. Za pięćdziesiąt tysięcy srebra musimy zapłacić dwieście sztabek złota. To jest horrendalnie wysoka cena. Co my zrobimy z pięćdziesięcioma tysiącami? Nic nie zrobimy. To jest ni-, kompletnie nic, a musimy na to wydać dwieście, e, dwieście sztabek. To się kompletnie nie opłaca. Nie kupujcie tutaj srebra. Podobnie rzecz się ma w sklepie klanowym. Mamy Clan Shop i tutaj mamy za pół miliona dwieście dwadzieścia pięć. Tu już jest lepiej, ale to się ciągle nie opłaca. Ciągle to pół miliona za tą cenę nie jest opłacalne, więc tutaj też stanowczo odradzam kupowanie tego srebra. Są zdecydowanie ciekawsze rzeczy, które można tutaj kupować, jak te akcesoria, energia. No teraz mamy tutaj pięciogwiazdkowego kurczaka, rank charms, tutaj te charmsy, glify. Mamy tutaj książki, tak, mamy szardy, więc to zdecydowanie są ciekawsze, bardziej opłacalne rzeczy niż to srebro. I na koniec mamy tutaj sklep, gdzie też za dżemy możemy kupować, e, srebro. I tutaj ta oferta, no to jest absurd, absolutny skandal. tysiąc czterysta dżemów za cztery miliony. To jest jakiś absurd. Gdybym za to miał kupić energię, to jest chyba, y, czy jakieś trzydzieści kilka, liczyłem sobie to wcześniej, gdybym miał przeznaczyć te dżemy na energię i farmić, i farmić sobie pająka, to na najwyższym poziomie dziesięć, dziesięć hard to jest chyba dwieście dwadzieścia siedem walk. Zdecydowanie więcej srebra wyciągnę, y, za tą ilość energii niż te cztery miliony. Zdecydowanie więcej, więc to się kompletnie to tutaj nie opłaca. Nie wydawajcie dżemów na... Y, to jest najlepszy przykład. czterdzieści dżemów tutaj za osiemdziesiąt tysięcy. Za to mam doładowanie energii. Jeżeli pójdę na poziom dwudziesty z, yy, Spidera, to te osiemdziesiąt tysięcy podejrzewam, że więc za sprzedaż dwóch rzeczy, które wyfarmię, będę miał już więcej srebra. A tych walk zrobię zdecydowanie kilka więcej niż dwie za sto trzydzieści punktów energii. Także to się kompletnie, kompletnie nie opłaca, więc nie kupujcie tutaj srebra. No a potem jeszcze wracając do dungeonów, bo dungeon dungeonowi nierówny. Więc które dungeony poza Spiderem robić, a których zdecydowanie nie robić, jeżeli myślicie o farmieniu srebra. Nie róbcie absolutnie Ice Golema. To jest najgorszy dungeon do, z tych, gdzie mamy sprzęt oczywiście, do farmienia srebra. Dlaczego? Otóż przez sety, jakie tutaj zdobywamy.
Yy, na dziewięć setów, sześć z tych setów, tutaj te pierwsze, to są sety dostępne w kampanii. Jeżeli o tym nie wiecie, to sety dostępne w kampanii mają karę, jeśli chodzi o cenę. Prawdopodobnie przez to, że myśli, ok, będą ludzie mnóstwo farmią kampanii, w związku z tym mnóstwo tych setów będą dostawać, więc żeby tego srebra za dużo nie przybywało, to będzie ono kosztować mniej. Niestety. Niestety to się też tyczy nie tylko kampanii, ale wszystkich obszarów. To, co oni mogliby zrobić, to po prostu dać karę na common i uncommon. Tak, to są, to jest to, co e, sprzęt ten, który farmimy głównie w kampanii. Oczywiście można trafić rzadki sprzęt na bossach, ale no lew-, lew-, levelowanie sprzętu na, czy czempionów na bossach się nie opłaca, więc tego się nie robi. W związku z tym, e, żeby to nie, ta kara pieniężna tutaj w tej cenie nie, nie wpływała na dungeony, mogliby to ograniczyć właśnie do common, uncommon. Niestety tak nie jest i te sety, gdziekolwiek nie będziemy ich farmić, kosztują mniej. A że tutaj na dziewięć sześć to są te kampanijne, więc srebro, jakie zdobywamy w Ice Golemie, jest najgorsze, więc tu najmniej się opłaca, jeżeli myślimy o srebrze, o srebrze, to najmniej opłaca się farmienie Ice Golema. Później mamy Smoka. Tutaj mamy cztery sety. Accuracy, Speed, Life Steal i Destroy to są sety dostępne w kampanii. Pozostałe pięć już w kampanii nie są. E, więc tutaj mamy już trochę lepiej. No i na koniec mamy Fire Knighta, gdzie mamy tylko Fury i Curing w kampanii. Pozostałe siedem już nie jest, więc to jest e, z tych, tych podstawowych dungeonów drugi najlepszy, jeśli chodzi o srebro. No i potem oczywiście mamy Spidera. Ostatnio doszedł Event Dungeon, gdzie mamy sześć setów. Połowa z, ponownie, połowa z nich to są sety kampanijne, więc jest na nie kara. Z drugiej strony mamy akcesoria. Aczkolwiek nie widziałem żadnych obliczeń, jak to wypada, więc ciężko mi powiedzieć. Podejrzewam, że umieściłbym to gdzieś tak w połowie z tej stawki, gdzieś między Smokiem a Fire Knightem. Jeżeli ktoś ma jakieś dane dokładniejsze, to dajcie znać w komentarzach, ale jeżeli chodzi o srebro, nie wybierałbym tego dungeonu, mówię. Jeżeli Wam zależy na srebrze i chcecie jak najszybciej nafarmić srebro, no to dwudziesty poziom, dwudziesty poziom pająka na normal i tutaj będziecie najszybciej farmić srebro, najszybciej zdobywać kolejne, kolejne dziesiątki tysięcy srebra.
I jeszcze na koniec chciałem Wam powiedzieć, yy, poruszyć temat itemów. No bo oczywiście to, gdzie najwięcej srebra topimy, to jest levelowanie sprzętu. Więc nie róbcie, absolutnie nie róbcie tak, że wchodzicie upgrade, mamy instant upgrade i od razu wrzucacie na poziom szesnasty. No bo w tym momencie, nie, yy, wiecie, ja tutaj bym chciał, to jest speed set, więc tutaj interesuje mnie, żeby tutaj poszło w speed. Jeżeli to by poszło trzy razy, a nie, znaczy wrzuciłbym to na poziom powiedzmy dwunasty w tym przypadku, bo jest epicki. Robię tak i poszedł tylko raz speed. To jest dla mnie, na moim poziomie to jest za mało. A mogłoby być tak, że speed by ani razu nie poszedł i podle-, podlevelowałbym na poziom czwarty, nie poszedł speed, wrzuciłbym drugi raz, znowu poszedł tutaj w tym przypadku atak. Nie interesuje mnie już poziom dwunasty, to już jest dla mnie rzecz na sprzedaż. Więc w tym momencie, wrzucając na poziom dwunasty, zmarnowałem srebro, tak? Bo ja już na poziomie ósmym mógłbym wiedzieć, że ten sprzęt, ten item będzie dla mnie zbyt słaby i go sprzedam, więc nie róbcie tak, nie wrzucajcie przy epikach od razu na dwunasty, a już najgorzej na szesnasty. Będziecie marnować mnóstwo srebra przy levelowaniu sprzętu. Także powiedzmy do poziomu ósmego wtedy zobaczycie, ok, czy warto, czy nie warto wrzucać na, na dwunasty. Jeżeli nie warto, zaoszczędziliście. Wiecie, do, do poziomu ósmego ten wydatek srebra jest jeszcze stosunkowo nieduży. Klocki zaczynają się od poziom, po poziomie ósmym, bo z każdym kolejnym e, poziomem wydatek ten będzie dużo większy. W związku z tym no, więcej wydajecie, więc nie wrzucajcie od razu na poziom dwunasty, no chyba że dysponujecie naprawdę dużą ilością już srebra, no ale to wtedy ten poradnik też Was za bardzo nie dotyczy, bo doskonale wiecie, jak srebro farmić i macie go tyle, że nie musicie się za bardzo przejmować. Dodatkowo regularnie przegląd-, przeglądajcie sprzęt, jaki tutaj macie i sprzedawajcie, bo wiecie, część sprzętu będzie taka, która na wasze konto jest już zbyt słaba, więc nawet nie będziecie, nie będziecie tego levelować, tylko od razu będziecie sprzedawać. No jak już levelujecie, to tak jak przed chwilą Wam pokazałem, żeby jak najmniej zmarnować srebra, no bo levelowanie kosztuje naprawdę, naprawdę dużo. Mam nadzieję, że ten poradnik sprawi, że będziecie w swoim skarbcach mieć więcej srebra, że więcej srebra, mniej srebra będziecie marnować, a będziecie wiedzieć, jak go uzupełniać.
żeby e, no, wydawać te miliony, które tu potrzebujemy. Jeżeli macie jeszcze jakieś swoje sposoby, jeszcze jakieś metody, jeszcze miejsca, gdzie zdobywacie srebro, o których ja tutaj nie wspomniałem, podzielcie się tym w komentarzu, albo wiecie, jak coś robić, albo czegoś nie robić, żeby srebra nie marnować. Też się o tym podzielcie w komentarzach, żeby wszyscy mogli, żebyśmy wszyscy mogli z tego skorzystać. A na dzisiaj ja już się żegnam. E, życzę Wam udanego zdobywania srebra i jak najoszczędniejszego wydawania. Ja już się żegnam. Mówił do Was Samael. Cześć.